Nie, bo to jest dzisiaj ważny, merytoryczny.
Od razu gorąc.
Dziś nagrywamy, ja nagrywam w zasadzie je.
Michał i jego dwa aniołki Charlie.
Tak, i subskrybujcie już teraz mój odcinek, by było ich więcej. W każdym razie dzisiaj jest bardzo Karolina, to jest poważny...
Kogo ty chcesz więcej tu, aniołków?
Aniołków, no
No chyba
Aniołków.
tak! No
zgrałem.
Jeszcze więcej aniołków!
przecież... Tak. No to mówić tak, w taki sposób, zawsze wszyscy są tu piękni na tym kanale i nie tylko, prawda?
Tak.
Miałem iść pokazać, jak robię cappuccino, żeby tu był content kawowy i treści, ale mi się nie chciało. Dlatego uznałem, że zagospodaruję dwie gwiazdy.
Jedyny kanał, gdzie jest szczerość w internecie.
Tak, zagospodaruję dwie gwiazdy, które tu są, żeby wypełniły treścią ten odcinek. Proszę. Monika Jurczyk, osa osobista stylistka, Karolina Ciochoń, wizażystka.
Pięknie to powiedziałeś.
Tak, dokładnie.
Bo ja zawsze się zastanawiam, czy ty jesteś...
To ja.
Kim ty w ogóle jesteś?
Jestem wizażystką, Michale.
A makijażystka, wizażystka to jest coś innego?
To jest to samo. Hej.
Oni tam są, musisz do nich mówić, żeby przybyło jak najwięcej subskrybentów i aniołków <laughs> nowych.
Dobrze, ale ja mówię do ciebie, żebyś ty zrozumiał.
A to nie ma sensu.
Z Michałem mamy taki konkurs, bo jak Michał pokazał Justynę Siesicką, jak robiła tiramisu, to poszło na Instagram do niej bardzo dużo osób. I teraz chcemy, żeby na Karoli Instagram poszło bardzo dużo osób.
Nie wiem, czy po tym, co ja powiem, pójdzie do mnie dużo osób.
Dlatego na razie wstrzymaj, nic nie mów, ja będę mówił. Także teraz sobie pójdźcie na Karolina Ciochoń, nie, to jest Ciochoń Makeup.
Ciochoń make-up.
Ciocho, ciocho.
Ciochoń Makeup, bo tak ma na nazwisko i na imię, Makeup to jest nazwisko. Teraz sobie wejdziecie tu na ten profil, piękny, prawda? I na razie się pozachwycajcie chwilę, popatrzcie, jakie tam są wideo i jakie zdjęcia i w ogóle jak to jest wszystko fajnie zrobione.
A teraz poznajcie Karolinę naprawdę.
Co najważniejsze, to teraz klikacie w ten duży przycisk obserwuj, to jest super fajne. Teraz się cieszysz, teraz jest przyjemnie, jak obserwujesz. I teraz tu sobie wracamy i mówimy, wow, a to jest ona na żywo. Prawda, że fajnie?
Ekstra!
Ekstra! Dziękuję wam, że to robicie dla mnie, bo to się wysyła miłość prawdziwą, jak się kogoś obserwuje. Nie wiem, czemu mnie nikt nie obserwuje tam, ale na razie się skupmy na niej.
Słuchajcie, za każdym razem, jak Michała ktoś udostępnia na Instagramie, to mu ubywa obserwujących. <laughs> Naprawdę.
To o czymś świadczy.
Czy to jest jakiś problem ze mną, myślisz?
Tak, to...
Nie, to jest problem z ludźmi. Ty jesteś wspaniały, naprawdę.
Dziękuję, ty potrafisz kłamać jak nikt inny. W każdym razie dziś chcieliśmy zrobić taki odcinek o niczym, hejtując kogokolwiek się da. Także jak macie kogoś, kogo chcecie zhejtować, albo obrzucić po prostu, rozjechać nie?
Nie.
Wiadomo, że my jesteśmy dobrzy na tym kanale i szerzymy tylko dobrą energię i wspaniałą i wszystko akceptujemy i ważne, żeby po prostu się starać, nic więcej nie trzeba. Dlatego teraz wejdziemy na złe, mroczne, fatalne zakamarki internetu, by powiedzieć o czym, Moniko?
Pojawiają się takie listy, czego mężczyźni nie powinni nosić, bo kobiety tego nie znoszą. Więc jest z nami Karola, która pogada o tym ze swojej perspektywy. Ja Wam też opowiem ze swojej, ale też piszcie nam w komentarzach, co Wy myślicie w ogóle o takich listach, bo wiecie, dużo się mówi w kontekście samoakceptacji, że tylko, wiecie, kobiety i tak dalej, ale Michał tutaj też się boi, że będziemy za bardzo krytykowały mężczyzn.
Tak, bo i tak zadajemy ten odcinek, także spokojnie.
I będziemy oceniać facetów.
Lajkujcie, subskrybujcie, póki się da, bo to pójdzie w złą stronę i trzeba to będzie zdjąć.
Zanim przejdziemy do tego, to ja bym chciała powiedzieć, że w sprzedaży jest mój kurs, nasz kurs z Karolą, Podstawy makijażu i Korzystamy do tego kanał Michała i obserwatorki Michała. Nasz kurs jest dostępny do 27 marca. Karola go prowadzi, ja tam zadaję głupie pytania oraz wykonuję jej polecenia.
Nie ma głupich pytań.
Właśnie, ja tylko powiem, dopowiem, bo tam ktoś ostatnio u Moniki napisał, że jak słup ogłoszeniowy.
No nie ma głupich pytań.
Ten kanał to jest jeden wielki, złoty słup ogłoszeniowy i tu wszystko jest piękne i to trzeba kupować teraz. Super, serio, bo nagrywa...
A nikt tak do mnie nie napisał.
Ja tak napisałem, a to nieważne, chciałem emocje wygenerować. W każdym razie ten kurs jest super nagrany tą bardzo drogą kamerką przez tego drogiego operatora
Dokładnie.
Tak.
i przez te super merytoryczne, piękne kobiety, także gdybym go musiał kupić, to bym sobie go kupił.
Przejdźmy do tematu.
Ja uważam, że wszyscy mężczyźni są piękni, nieważne co na siebie przywdzieją.
Właśnie.
To jest super fajne i to jest super fajne, że my też chłopcy jesteśmy zawsze tolerancyjni 100%.
Czyli
Szczególnie jak tam wczoraj szedł, tam jest stadion Wisły i młody mężczyzna szedł i naprzeciwko była grupka sympatyków. Jeden tak krzyknął, nie wiem czy to słyszałaś, bo obudził chyba połowę osiedla. Ten się ubrał. Także mężczyźni są znani ze swoich szerokich horyzontów modowych.
dobra, modowe wpadki, sprany t-shirt. No i kurde, niektórzy wyglądają super w spranym t-shircie i nie wiem, jak sobie wyobrazisz jakiegoś muzyka rockowego, który ma gitarę do tego.
Ale one są czasami tak
Ja
I
sprane
wiem, Jezus, ja
dokładnie, i wyglądają
specjalnie i spoko.
wiem kto, Bobby Axelrod.
świetnie. Tak, tak.
Kocham go. To jest mój ulubiony serial Billions i on tam chodzi w koszulce spranej z Motorhead, z Metalliki, ale ma zegarek do tego, żeby było wiadomo, że jednak go stać nowy t-shirt Adema Piquet za 100 tysięcy złotych. Już wtedy nie ma w ogóle problemu.
Więc mi się w ogóle wydaje, że
Tanio.
Nawet jakby nie miał zegarka.
nie trzeba mieć zegarka za 100 tysięcy, ale jak masz do
Trzeba.
Nie.
tego, nie wiem, fajne nastawienie, fajną fryzurę, dobrze się w tym czujesz, to i tak w tym wyglądasz dobrze, nie? Kolejna rzecz.
Dajmy Karoli coś powiedzieć.
Przecież powiedziała przed chwilą.
No, mówiłam już.
Próbuję tu, wiesz, wylansować na gwiazdę.
Nawet nie zauważysz. Kolejna rzecz, zbyt krótkie shorty.
O Jezu, to jest, że ja się wstydzę. Ja kupiłaś mi kiedyś takie żółte spodenki i one sięgają właśnie tu do uda i się tak trochę czuję jak...
Nie no. To było modne kiedyś.
Wiem, jak się nazywa ten Love Island? Ja się czuję wtedy tak jak oni tam. Oczywiście nie, bardzo lubię tych chłopców, są moimi kolegami na Instagramie.
No kiedyś się takie nosiło.
Tak?
Lata 70.
Tenisist Boris Becker chodził w takich. Grał. Ja go pamiętam jeszcze za młode.
Ale już, no ja teraz to nie wiem. No nie bardzo.
Boris Becker.
Nie
Sandały, skarpetki. To mamy o tym dużo już nagrane, dlatego że sandały i skarpetki noszone z przekąsem to jest okej.
Czyli to jest trochę jak moda na sukces i klan. Czyli w modzie na sukces oni wiedzą, że są śmieszne to, że to takie ma być przerysowane, więc to jest okej dla widza. A w klanie oni nie zawsze wiedzą, że to jest żenujące. I wtedy to źle wychodzi.
To prawda.
Także bądźcie jak w modzie na sukces.
Patrzcie, bejsbolówka. Ja kocham bejsbolówki.
Jak? Ja też lubię.
No ja tyle zapłaciłem za te moje, że nie mogę powiedzieć, że nie. Są ekstra.
Ale zależy jaka.
Ty masz w ogóle te kierowców ciężarówek takie, truck.
Gurins Brothers.
Nie, to chyba zależy jaka. Jaka baseballówka.
Ja lubię wszystkie. Ja uważam, że nawet takie
Nie.
Kuba Wojewódzki chodzi w nich, ja go bardzo lubię.
No dobra. No niech będzie, dobra, niech będzie.
Kiedyś będę
Okej, team.
ortalionowy dres.
Teraz są modne.
Ja też uważam, że nie wiem, że dres może...
To jest Borys Szyc.
No tak, akurat tu jest Borys Szyc chyba z...
Więc Borys Szyc ma swoją fantastyczną rolę.
Mi się źle kojarzy.
Bo są rejony Krakowa, że jak to masz, to w zasadzie jesteś nasz. Dlatego ja tam jeżdżę grać w plażówkę.
Mieliśmy to nagrać bez hejtu.
Borys Szyc w swojej genialnej roli w Symetrii jest cały w ortalionowym dresie i teraz to się modne przez chwilę zrobiło, czy już nie jest?
Znaczy ja myślę, że naprawdę to zależy od tego, jak się to nosi i czy...
No tak. I czy się jest w odpowiednim miejscu do tego, by to nosić?
Białe skarpety i eleganckie buty. No to faktycznie...
Ja nie mam pojęcia, bo część...
Ale z drugiej strony ja miałam...
Jak je widać? No nie.
Ale wiecie, ja miałam klienta, który lubił nosić takie garnitury ze spodniami krótszymi i do tego miał buty Prady i ja sama mu do tego dałam białe skarpetki, żeby przełamać to i żeby to fajnie wyglądało, więc to znowu jest kwestia tego, jak daleko chcesz pójść z tym przymrużeniem oka i z tym przekazem.
Jak bardzo chcesz być Michaelem Jacksonem?
Tak.
To prawda.
Ale nie jest tak, że to było w pewnym momencie, że tak się po prostu chodziło? No bo dalej, ja nie wiem, czy tak...
Było nawet w piosence Białe skarpetki, mokasyny, wszystko to dla mojej dziewczyny.
Ale...
Ha!
A jak jest w savoir vivre?
Jezus, jakie tutaj są komentarze, że się ohydnie wygląda w garniturze, że tylko w sportowych chłopcy mają chodzić.
I teraz powie, nikt.
Albo t-shirt do marynarki ohyda ktoś napisał.
W ogóle takich słów nie wolno używać.
Co?
Wszyscy pięknie wyglądają.
Przecież super wygląda do marynarki t-shirt.
No jasne. My się z tym nie zgadzamy zupełnie.
Jezu, straszne są te komentarze. Nie wchodźcie na internet.
Wyłącz to, wyrzuć to!
Nie ma co tego
Nie
Tu jest tylko...
czytać.
wchodźcie na internet. Wiecie, naprawdę to tak bardzo zależy nawet od naszej grupy docelowej marketingowo. Czyli nie wiem, jak jesteśmy...
Na internet wchodźcie tylko do nas.
Jak ktoś lubi nosić garnitury, to będzie w każdym wyglądał dobrze, bo to jest jakby kwestia tego, jak się to nosi i tak dalej.
I jak się w tym czuję też.
Jak ktoś kocha dresy i ma do tego zarąbiste sportowe buty, wygląda w tym świetnie. Michał super wygląda w dresie.
Dziękuję.
Ale już nie lubisz się tak stylizować super klasycznie, bo nie czujesz się w tym dobrze. A są faceci, którzy wyglądają świetnie w trzyczęściowych garniturach.
Ale na przykład jak raz... Ale jak założyłem krawat, to też mi było miło, ładnie.
Bo tobie to jest we wszystkim ładnie, kochanie, naprawdę.
Dziękuję.
Ale w męskich stylówkach to chodzi o to, jaki jest fason, jaka jest jakość i tak dalej. Ja bardziej doceniam ludzi, którzy się starają i się stylizują, nawet jeśli im nie wyjdzie, niż którzy mają totalną, totalną
I co
No
olewkę,
najważniejsze, to w ogóle nie
tak.
nie?
wymaga budżetu, to wymaga tylko atencji, uwagi i chcenia, żeby tak się stało. Tak jak z robieniem kawy, której tu dzisiaj nie robimy.
Ale ponieważ <laughs> dzisiaj mamy odcinek o tym, czego jakby my jako kobiety nie lubimy u mężczyzn w ubraniu, to ja nie lubię tych z wielką klamrą pasków.
Też nie.
Jak Howard z Big Bang Theory.
Ale że jak Gucci?
No Gucci Dsquared też miał kiedyś takie
Ja ogólnie nie lubię, jak facet emanuje wielkimi takimi jakimiś logotypami, dziurami.
dziurami, <laughs> to już wiemy.
Wielkimi, nie?
Wielkimi, tak.
Że chodzi o to, że w tej...
Ale że jak zegarek jest ogromny, to też nie? Taki zły, taki wiesz...
Tak, że w stylizacji rozmiar ma znaczenie i lepiej jak jest mniejsze po prostu, nie? Jak ten pasek jest mniejszy, zegarek jest mniejszy.
Nareszcie mamy jakiś zachęcający atrybut, żeby posłuchać tego odcinka. Tak zawsze mówisz w odcinku tak mądrze, a nie potrafię teraz tego powtórzyć, żeby to nie zaburzało harmonii sylwetki.
Żeby nie zaburzało proporcji, że wszystko musi być w
Też, tak.
Czyli ja jak jestem stonowany, ale sobie przypierdzielę ogromny zegarek złoty albo srebrny, to wtedy się wszyscy patrzą na zegarek, jest to lekko...
proporcjach. Tak, ale wiesz, jak jesteś cały stonowany, nie wiem, jesteś w t-shircie, fajnych jeansach, fajnych, zwykłych trampkach i do tego masz jeden element, który przyciąga uwagę, to to jest jeszcze okej. Ale jak masz błyszczące, żółte buty, wielki zegarek, łańcuch i wielki...
I łańcuch, kolejna rzecz. Ja
No,
Koralikom?
lubię.
są dobre.
Koraliki, łańcuchy nie.
Koraliki są spoko.
Koraliki są okej.
Ale nie, że właśnie to jest taki... Ja to rozumiem, znaczy próbuję to zrozumieć, jak jest taki gruby łańcuch nagle znikąd niepasujący do tego, co się tam ma dalej, no to faktycznie to wygląda może trochę bez sensu.
A kiedy on pasuje?
Chociaż widziałem chyba ostatnio
Kiedy pasuje?
Kiedy łańcuch pasuje?
widziałem chyba na dywanie w Cannes czy w innym festiwalu obok Gdyni filmowym, że właśnie ktoś miał marynarkę, golf czarny, super to było takie slick, takie wiesz, super modowe i miał właśnie taką, i tam to pasowało, taką grubą...
No ale to jest to, co powiedziałam wcześniej, że jak to nosisz z ironią albo z takim przekonaniem, że to jest jakiś taki modowy przekaz, to jest zupełnie co
Właśnie.
Jak uchwycić ten detal, Moniko?
innego. Perełki nawet teraz faceci noszą niektórzy i też wyglądają fajnie.
Jak uchwycić ten niuans, że coś jest już przeskalowane, przestylizowane i żenujące, a coś jest właśnie z przekąsem?
Nie mam pojęcia, jak to na sucho wytłumaczyć.
Powiedz.
Musiałabym na przykładach.
Bo ja widziałem fajny podcast, Tomasz Kot był i opowiadał, jak wiem, że to jest dygresja, ale uwielbiacie. Znaczy ja uwielbiam, ale nie musicie. I on...
A wy musicie słuchać.
Tak. I on mówił, że grał profesora Religę i pan Religa miał profesor taki garb.
Współczujemy.
I on mówił, że to jest taki detal, że jak się troszeczkę przegnie z tym, to wtedy to jest pastisz, to się zaczyna robić śmieszne.
Mhm.
A właśnie chodzi o to i dla niego było ważne, żeby uszanować go i nie przegiąć z tym.
Mhm.
I to jest chyba podobne, nie?
Mhm.
Ja myślę, że tak, że jakby we wszystkim właśnie chodzi o to przegięcie, nie? Że biała koszula rozpięta do pewnego momentu jest okej, a już ten jeden guzik to już jest za daleko, nie? Że ten łańcuch noszony z ironią to jest zupełnie co innego, nie wiem, są teraz też tacy raperzy, którzy widać, że się obwieszają, ale właśnie
Znaczy, to jest jakieś żenujące się robi, śmieszne, ale nie tak
Ale jest to ironiczne, tak?
tak,
No tak, tak. Ja rozumiem, o co ci chodzi.
nie? Że jest Pharrell Williams, który potrafi wyjść w perłach i w żakiecie Chanel i z jakiegoś powodu przy jego podejściu, przy jego wyglądzie to wygląda dobrze.
w nonszalancji.
Ja bym powiedziała jeszcze tak właśnie i jak to jest taki element, że tutaj cali jesteśmy wystylizowani, naraz pojawiają się te laczki Adidasa z białą skarpetą.
I nonszalancja, tak, to jest nonszalancja.
Tak.
To gra ze sobą, to jest spoko, ale jak mamy rozpiętą koszulę, laczki i skarpety, to...
Ale jak...
Wiesz co, w ogóle w męskich stylizacjach to właśnie to wyważenie i to przemyślenie jest najważniejsze, bo wy nie macie za dużo możliwości, nie? Nie macie spódnic, sukienek, żakietów i innych takich, które my mamy do stylizacji i że tu wygrywa zawsze jakość i prostota i jak do tego dodasz jakiś element, jeden element, który cię wyróżnia i on
Element, dokładnie.
Jeden.
może być cringe'owy nawet.
Tak, dokładnie, tak.
Nie?
Mhm.
No nie wiem, jakiś na przykład, widzieliśmy takiego gościa, który się świetnie ubierał, jak byliśmy w Grecji. No i on był cały świetnie ubrany i do tego nosił takie dziadkowe okulary z lat 70. No i to wyglądało super, bo to przełamywało to, że on był taki ubrany cały w luksusowych markach i te okulary sprawiały, że to się właśnie robi z przymrużeniem oka, że tak.
No właśnie. Bardziej przystępne chyba też, nie?
Ale to była jedna rzecz. Jakby miał jeszcze dwie do tego rzeczy, to już by to było za dużo.
Tak, więc wydaje mi się, że jak się zaczyna, to to jest właśnie ta jedna rzecz, nie?
By udźwignąć to rozumem.
Ja kiedyś byłam super zainteresowana tym, jak mężczyźni są uczeni w szkołach uwodzenia, jak nas podrywać i w co się mają ubierać.
O Jezus.
Stąd może te koszule, bo te białe koszule, dżinsy i te paski to było bardzo często w wytycznych w tych szkołach uwodzenia. Jak wyglądać, żeby uwieść kobietę?
Teraz, jak o tym pasku powiedziałaś, to mi się jeszcze kowbojki przypomniały. Nie znoszę facetów w kowbojkach.
Ja dawno nie widziałam żadnego faceta w kowbojkach.
Nie wiem, ale to mi się tak jakoś skojarzyło, jak powiedziałaś te duże klamry.
Gdzie ty mieszkasz w tym Krakowie? Przejdziemy, ja widziałem w Kombojkach, jak tu jest taki region, gdzie są obok Błoń, takie apartamentowce, chyba drogie.
O.
I tam panowie przyjeżdżają w Porsche i różnych takich fajnych furach i oni tam ubierają kombojki.
Też musiał mieć drogie, drogie kowbojki, a niekoniecznie było to fajne.
I ja wiem, dlaczego oni ich ubierają, ale ze skóry właśnie wężowej. I widać, jak wysiadają z tych aut i mają taką, wiesz, że tacy są męscy, jakby zeszli z konia. Bo to o to chodzi.
Jest w tym po prostu takie zaznaczanie prestiżu, dlatego faceci noszą Rolexy bardzo często, żeby zaznaczyć swoją pozycję i to ile zarabiają, dlatego lubią wielkie marki wypisane na t-shirtach.
Sam bym chciał. <coughs> Przepraszam. Tak! Tak! I zupełnie nie rzucające się w oczy zegarki. Jezu, jakbym dostał...
To.
Nie lubię Rolexów nowych, tych takich ogromnych, ale taki starszy Rolex vintage'owy kiedyś sobie kupię, jak już dostanę papiery rozwodowe.
Że nie ma jakichś wielkich przewinień.
No tak. Dużo nam się podoba z drugiej
Dobra,
Dużo.
strony.
wróćmy do tych tatuaży, bo jest jeden...
Ty nie lubisz, nie?
Ja lubię akurat jednego gościa, którego zawsze oglądałem, Richard Rawlings. Richard ma charyzmę milion.
Ale jest to też jakiś jego styl, no te łańcuchy i...
Ma styl, bo on właśnie, chodzi o to, że on ma tak dystynktywny, moje ulubione słowo, którego nie rozumiem, styl, Że po prostu się wyróżnia z tłumu, a jak na przykład masz social media i tak dalej, to na przykład to jest istotne.
No ale widzisz, to jest też jakiś jeden element.
On ma wszystkie.
Nie, bo ma prostą koszulkę.
Jakie wszystkie? Prosta koszulka, dżinsy i do tego biżuteria, tak? Nie złota, tylko srebrna.
No, widzisz, w proste rzeczy się ubiera i do tego dodaje biżuterię jako element.
No. I tak, i jest, tak.
Ale ma styla, czy to już jest raczej...
Znaczy on ma styla, ale na przykład, bo ja, to wszystkie moje jakieś takie waha.
Ale tutaj ma dżinsy, których nie lubimy.
Nie lubię tych jeansów, nie lubię tych jeansów i ja mam takie wahnięcia, ponieważ ja nie bardzo lubię brody, a już takie szpiczaste to już w ogóle nie. Ja myślę, że taka lista, czego nie nosić dla mężczyzn, nie może powstać, bo to jest tak, że
Nie.
My, tak.
jest mnóstwo kobiet, którym te rozpięte koszule się podobają, te przecierane dżinsy się podobają, więc nie ma takiej jednej listy tego nie noś.
Przede wszystkim my tylko...
To w zależności od tego, kogo chcesz przyciągnąć.
Absolutnie.
A też ja na przykład sobie zdaję sprawę, że no, dla większości facetów nie jestem na liście do przyciągnięcia, bo jestem pyskata.
Jesteś no, ale powoli już to próbuję wyeliminować. Mówimy o naszych preferencjach i tylko się zastanawiamy. To wiadomo, że wszyscy są piękni i wszyscy są wspaniali, tak? Na tym kanale. Nie próbujemy, tylko mówimy o ich stylu, czy nam się podoba, czy nie, żeby była jasność. W każdym razie Richard mi się przypomniał, jeśli chodzi o tatuaże. I bardzo go lubię i Casey Neistat, który też jest cały wytatuowany, ale tam na przykład to ma story takie, że on każde ważne wydarzenie w swoim życiu tatuuje.
Ty go lubisz. Ale Casey jest w ogóle ładny, znaczy nie, właśnie nie jest atrakcyjny jakoś super, ale ma takiego styla, nosi tak fajne okulary, ma tak
Ci powiem.
Poka.
świetne włosy, że do niego to wszystko naprawdę super pasuje, nie? To nie wiem, moja babcia zawsze mówiła, że mężczyzna musi być tylko trochę ładniejszy od diabła. Że facet nie musi być ładny.
Jest takie powiedzenie, no.
Jest takie powiedzenie.
Dla mnie generalnie i tak jakby pierwsze, na co patrzę u faceta, to jakaś inteligencja i poczucie humoru.
On jest super inteligentny, ale przede wszystkim on też ma, bo on sam powiedział, no, z urodzenia nie był najbardziej urodziwy w szkole, może tak, ale jest przez to, że on super ćwiczy, więc te wszystkie ubrania się też układają wtedy lepiej, nie?
No to już by
No tak. Ubranie, że fryzura, że dodatki mogą tyle zrobić, że to, czy my się uważamy za ładnych albo że się uważamy za brzydkich, może całkowicie zniknąć, nie? No bo masz te dodatki.
może pomóc na pewno, może pomóc.
Tak, tak, tak. Więc to na bank pomaga. Na bank to pomaga. Dobre dżinsy, fajny t-shirt dobrej jakości, ekstra trampki i nic nie trzeba więcej robić. Nie, nie trzeba jakoś, nie trzeba jakoś specjalnie robić nie wiadomo czego.
Jestem za, tak, tak. Nie trzeba łańcucha.
I na przykład kiedyś mi przeszkadzały napisy z logo i tak dalej, ale teraz mi to zupełnie nie przeszkadza.
A różnie, zobacz, jak ma tutaj fajnie wkomponowane.
Nie? Tak, tak, więc to też nie jest tak, że można, wiecie, jednoznacznie to logo skreślić i na pewno wszyscy wyglądają w tym źle, nie?
Pokaż się, pokaż to. Nie, jak jest fajnie wkomponowane w stylizację, to spoko.
Chyba że mamy, bo to też jest kwestia, jak ktoś ma napisane duże Dolce, a jest to koszulka z targu, no to też to jest bez sensu.
Znaczy podróbki to jest chyba temat na inny odcinek.
To jest na inny odcinek, bo tak samo jest w Rolexach i tak dalej.
Nie? No bo jednak...
Jest to niepokojące, bo coraz więcej osób Chodzi w podrabianych rzeczach z Chin.
I podróbki absolutnie nie, ale znowu właśnie wydaje mi się, że nawet jak facet lubi nosić tylko dresy, a to są fajne dresy, wie jak to nosić, czuje się w tym dobrze, to wygląda w tym super, nie?
Na przykład z Mi Complete. No. To jest Mi Complete.
Więc to też jest kwestia takiego samopoczucia. To, nad czym ja boleję w Polsce bardzo, to to, że bardzo wielu facetów jednak po prostu na to nie zwraca uwagi, jak się w czymś czuje. Nie, że to nie ma absolutnie dla nich żadnego znaczenia, a gdyby miało, no to byliby bardziej pewni siebie, bardziej to się zmienia krok na ulicy, jak ktoś idzie, jest pewny siebie, inaczej gestykuluje, inaczej odgarnia włosy i to tak naprawdę jest super sexy.
Mhm.
Problemem tego odcinka jest to, że Karoliny dziecko właśnie czeka sobie w szkole i mówi sobie: o Jezu, kiedyś miałam mamę.
Ale nie przyszła.
Trochę się zrobiło przykro, bo nie przyszła. Ja myślę, że... Ale myślisz, że jak przyjdziesz teraz i panie nauczycielki powiedzą: najgorsze są te niekochające matki. Ale że będzie ci głupio, czy ważniejszy był YouTube mój?
Nie, nie. Nie, no YouTube jest ważniejszy, to jest chyba jasne.
O. Także dajcie, zaszanujcie, zaszanujcie,
Zaszanujcie.
Zaszanujcie!
że Karolina tu jest dla mnie i dla was.
Poświęciłam dziecko.
I zasubskrybujcie. No to zawsze możesz nowe zrobić. I wejdźcie sobie tam i zasubskrybujcie. Nie, co się robi? Obserwujcie na Instagramie Karolinę, która jest w znakomitym kursie wraz z moją żoną.
Obserwuję się na Instagramie.
Nie małżonką, bo się dowiedzieli, że to wtedy o kogo innego żonę chodzi. Z żoną. No, podobno tak jest. Także jak mówisz z moją małżonką, to już podświadomie myślisz o żonie kogoś innego.
Ja nie wiedziałam.
Mhm.
Podświadomie.
Moja żona tak powiedziała.
Podświadomie. Nie powiedziałam tak.
Także powiedziałaś mi tak. W każdym razie dziękuję wam, że byliście tu z nami. Dziękuję panom i chłopcom, w zasadzie mężczyznom wspaniałym, którzy mnie tu też oglądają i następnym razem zrobię faktycznie o kawie coś merytorycznego, jak znajdę na to chęć. I także tak, także subskrybujcie, oglądajcie.
Czyli nigdy.
Dziękuję wam bardzo. Dajcie znać w komentarzu, jak to u was jest. I czy też jesteście za tym, że nie wolno tak mówić o tym, że się ktoś ubiera, nawet jak, bo to jest jego fantazja, to jest... Próbuję, tak?
My nie mówiłyśmy, że coś jest źle w ogóle.
Tak. Musisz
Tak,
Nie.
to dobrze zmontować.
absolutnie. To wyciąłem wszystko. Także dziękuję wam bardzo. Do usłyszenia. Pa!
Pa!